Z tej strony Jamnik w dziesiątym już dniu we Włoszech. E, jesteśmy teraz na minus jeden piętrze. E, idziemy do garażu, widzowie. E, no i idziemy ten. E, widzowie. Um, dalej, do, jedziemy do Di Stefano San Siano. Yy, to jest tak Atri, mała miejscówka, właśnie widokowa, dwie godziny jazdy, więc subskrypcja, łapeczki w górę. No i widzowie, już idziemy. Hmm. O, <laughs> dobra, więc yy, widzowie, yy, my już idziemy. Yy, tutaj piękne widoczki, jakby powiem wam. Tutaj coś jest. Y, tu jest jeszcze Cinema Toilet, czyli to są tam, gdzie są toalety i te cinema. O, to ja, to światełko to ja. Witam. Dobra, to jest moje światełko. Yy, no i widzę, mam naładowany telefon, więc nie będzie tylko trzech partów, tylko więcej. <laughs> Yy, jakieś rzeczy, widzowie. Włosi tam coś gadają, więc subik, łapeczki w górę, widzowie. Yy, no i co, no i idziemy, widzowie, do San Siano di Stefano. Jakby tak, no już, no, dziesiąty dzień, mało już, jakby łącznie jeden dzień będziemy na plaży, bo jutro jedziemy do sklepu, a dzisiaj pół dnia będziemy, bo jest godzina jedenasta, nie byliśmy jeszcze na plaży. Yy, no i taka, no wiecie, o co chodzi, widzowie, po prostu. Hmm. Idziemy po prostu do garażu, widzowie. Yy, poproszę się. Gioch, nie wiem, co to znaczy gioch, ale garage, cinema, toilet, czyli toaleta, cinema i... No, więc yy, widzowie, czas wchodzić. Yy, tutaj właśnie nie wiem, czy to jest na papierosy, czy co, czy śmietnik, nie wiem. Tu jakaś tabliczka. No i co, wchodzimy już do garażu, widzowie. Um, no i co, no, te ładne rzeczy. No i wiecie, dobra, ja wam bardzo dziękuję za part jeden, widzimy się w parcie dwa, widzowie, więc subiki, łapeczki w górę, zapraszam was do partu dwa, nara!